Siema, witam was. To ja Simoti, tak. Dzisiaj sobie gramy w FNAFa na Roblox. Może jak będziecie chcieli, to FNAF będzie też prawdziwy FNAF 2 może. Nie wiem, ale jak wy chcecie, to napiszcie w komentarzu. A pamiętajcie o sobie. Jeżeli chcecie, to możecie zostawić. Jeżeli nie, to nie. Dobra, chodźmy do biura. A tu jest, chodźmy. Idziemy. O nie. Animatronik, Jezu. Animatronik. Chyba on jest przezroczysty. Tylko nie wiem, czy to jest animatronik. Ale chyba tak. Ej, też na głowę skoczyć? A, zabił mnie. To dobra. Jakby zabił, to nic się nie stało. Dobra. Może ten Freddy, który mnie przed chwilą zabił. Tylko pewno, że się rusza, to otwórzmy sobie bramę. O! Dobra. Ja nie przeżyłem, bo przed chwilą dołączyłem, więc tego. Ja kupię sobie sprężynkę. Będziemy szybko biegać. Tak. Szybkie bieganie dobrze nam zrobi. Bo zostało 7 sekund na nową rundę. To dobra. Ja obstawiam, że teraz będą normalne. Bo to jest FNAF 1. I uwaga, nie ma jeszcze. Ale są lagi, co jest? Ty, jakie lagi. Co tam było? Nie wiem. Nie. Oby. Skok, krówka. A to tam stoi. Tam zamknęli A. Ale po prostu sam sobie tego. Dobra. Tutaj. Jezu! Czemu ten Foxy tak nie lubi? Nie wiem. Ale dobra, lecimy.
Kupmy sobie latarkę. Będziemy coś widzieć. Dobra. Tak tu jest ciemno w tym rogu. Ciekawe, czy ona świeci w ogóle. Tak. Tak jakby nie świeciła, tak jakby świeciła, okej. To lecimy. No chodźmy do went. Tutaj chyba ktoś będzie, a nie ma nikogo. Ja się boję, zaraz ktoś mi na ryj wyskoczy. Dobra. Nieważne. Dobra. W ogóle mogę nawet na Robloxie poszukać FNAF Security Breach. To będę mógł sobie nagrać. To pytajcie mnie. Dobra, ja nie przeżyłem. Jestem wielkim nepkiem. Ja sobie mój notes tutaj trzymam, Jezu. Właśnie spadł. Creative Soul. A to są łazienki, tak. Dobra. O czym mam tu jeszcze gadać? Nie wiem. Ja się tutaj schowam. Dobra. 2, 1, 0. Dobra. Survive the night. Ciekawe, kto teraz będzie. Ja się wydaje, że to animatroniki. To tak obstawiam, w to wątpię. O! Hej Freddy, tak. Skąd ja to wiedziałem, nie wiem. Ale nie wnikam w to. Wiedziałem to jakoś, nie wiem jak. Co to za ręka? No, u mnie dźwięk się wydaje, ale u was tak nie słychać, bo mi się dźwięk popsuł. Jezu! Co to było? Co to było? A Męglu. Męglu. Ja sobie pójdę tędy, koło Marii, siema Maria. I to... Jezu, jaki zawał. Nie dość, że Foxy w FNAF 1 chce, żeby ten dostał zawału, to jeszcze Męglu. Idealnie się składa, ale jest Męglu, jest Puppet, jest Chica, jest Freddy, to gdzie Bonnie? Bo nie wiem dali. O nie, ale fajna twarz. Freddy zawsze ma fajną twarz. Dobra, lecimy. Dobra. Ale naprawdę, gdzie jest Bonnie? Chica tam jest, chodźmy do kuchni, może nie, w kuchni go nie ma. I czekaj, jak się odwrócimy, to ona będzie tu szła.
Chyba tak. Wolę się nie odwracać. Chodźmy tam bliżej, to sprawdzić. Jednak chce mi się odwracać. Nie, to chyba nie działa. Albo... Nie? Nie wiem, czy to działa, czy nie. A prawdopodobnie tak. To ja się już będę z wami żegnał, bo to był taki krótki
Pa.
odcinek.